Wiesz?
<laughs> Jeszcze nie, szukam. No, dobra. No, to buziaczki, trzymajcie się.
Mamy rejestrację, policja jest poinformowana i tak dalej.
<laughs> Pa, pa.
To już nie jest pierwszy raz. Kiedyś było, rok czy 2 lata temu. Co mnie chciał tutaj? Zamordować i tak dalej. Kto wie, pamięta?
Ale zabawne.
Dobrze i tak dalej. No.
To jest zabawne, jak się ogląda, widzowie.
Bardzo zabawne to jest, jak się ogląda.
Nie wiem, was to bawi? No to jak was to bawi, to nie oglądajcie nas. Nie wkurzajcie mnie, kurka wodna, bo ja już mam nerwy. Nie siedzimy po to.
A ten pociąg o której jest?
Chciałam, kurde, skończyć ze streamami.
Czekaj, a jeszcze ten masz region?
Chcieliście. To nas brońcie, kurka wodna.
21:53 albo pierwsza, znaczy 4:28.
To może pojedziemy 21.
Na wykop ktoś wrzucił numery telefonów i kont osób wpłacających donaty.
23.
Będą donosy do Moxu i skarbówki 3 złote.
Mam, no.
Ja pierniczę, kurka wodna. Nie, ja nie wiem. Albo streamować, albo nie. Tyle lat, kurde, streamowałem. Jakieś łachmyty podjeżdżają nam grożą. A wy co?
Misiaczek 74 Luiszan pani Gosiu śliczny.
Co nas bronicie? Gdzie jesteście nasi?
Proszę przeslac buziaczka dla Karola i Damiana.
Przesyłam buziaczka, kurka wodna.
Dwóch wariatów z Londynu 3 złote.
Thank you. Pozdrawiam, buziaczka. Ale jesteście, kurde, tacy mądrzy, kurka wodna.
No wszyscy pijani, ale dla was to jest zabawne, dla nas nie.
Tu mam świadków, bo kiedyś mówiliście, świadków nie mamy. Mam świadków. Chcieli mi kiedyś gardło poderżnąć. Gdzie byliście? Już by nie było Gosi. Oczywiście. W dupie to macie, za przeproszeniem. A teraz Daniel wyskoczył. Niepotrzebnie. Ja mogłam wyskoczyć. A tam.
Ziomek 95 jebać was kurwy jebane żerujecie na dzieciakach chlejąc napoje alkoholowe dno społeczne tfu na was pozdro Engel mordo odwiedź ich tani napój gorzce na mordo
Dobra, spadaj na drzewo, kurwa, zebrać banany, kurka wodna. Co za ci to peśniska? Czym puchy, kurka?
To żeruje na dzieciakach, weź się walnij w łeb.
ty kurwie 3 złote.
Ja na dzieciakach. Dobra, ja muszę się napić, przysięgam na Boga, bo już kurde nie wytrzymuję. Muszę się uspokoić, bo nie wyrobię.
To jest szczerbate, śmierdzi i sra pod siebie.
No i dobrze.
Gocha pierdziocha! Gocha, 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 wypierdalaj, gocha, gocha.
A ty ile masz lat?
Nataszka z wykopu Gocha ma schizofrenię i uważa, że ktoś ją chciał zamordować.
13?
Gocha pierdziocha nasraj sobie do ryja. Gocha rucha psa jak sra.
Ty też.
Gocha jebie papieża Polanka. 5 złotych.
O, już się nie odzywam, kurka, bo ona z dzieciakami wygada się. O, ja pierdolę. Dalej, kurka wodna.
Dawid DRL pozdro dla oglądających pozdro Molly 2 euro.
Ja nie wiem, jedno powiem.
Ale gnoje zasrane, no.
No.
Bogacze. Ja, kurde, no nie wiem, czy walczyć, co mam robić, nie?
Nie, nie walcz, nie.
A rejestrację wszystko mamy.
Tak.
Już na czacie rejestracja lata.
Rejestrację zrobiliśmy jeszcze
Tak?
Tak.
tu.
Bo chyba z TikToka spisali, jak nagrywałeś.
Nie wiem, ale to jest grubo, nie?
O Jezu.
Bo wróciłem, to już pisali rejestrację.
Ale ja zawału serca bym dostała, nie?
Mm.
Na słupa pewnie, jakiegoś tego pedała po prawej ty pewnie.
Ja nie wiedziałam, o co chodzi. Ja nie wiedziałam, o co chodzi, kurka wodna.
Ale ludzie, ci w samochodzie, Camaro, czy cholera wie co to było, ty.
Ale oni nie wiedzą, bo to kurde gówniarze wszystko.
A jak to się zaczęło, że ja wyszedłem do nich, wyszłem?
Co?
Jak to się stało?
Nie wiem. A ja za tobą.
Jak to się stało? Domofon?
No, domofonem dzwoniłem normalnie.
Ja pierwszy wyszedłem.
No. Zgadza się, bo nie Gosia wyszła.
Ja myślałam, że ktoś ten. Tak się nie robi dana.
Ja się nie dam. Nagrywam, jak mnie zabiją, to mówię, będzie nagrane. Ale ja się spodziewałem wszystkiego, się spodziewałem, nie?
Ja też powiedziałam. Zabijcie mnie, to mnie zabijcie, kurka wodna.
Ja się spodziewałem wszystkiego już też. Ja już powiedziałem.
Bomby mieliśmy, wszystko mieliśmy.
Jest 2K.
Kurczę.
Chcecie, to zabijcie. Trudno.
Ha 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 ha, ale to zabawne
Ha, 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 i co się bawi?
Haha.
było, nikt was nie będzie bronił, pojebało cię 3 złote.
No a ciebie będzie broniła matka, babka i prababka. Łachmy tu. I tyle.
Wysłałeś mi na Messengerze?
Mhm.
Dobrze.
Ziomek 95 ty blondyna, zamykaj pizdę swoją, bo jesteś zwyka kurwa ulana i myślisz, że rozumy pozjadałaś, a jedyne co zjadłeś to
To Mint.
Żadnej blondyny
Nie.
kiełbasę jakiegoś
tu nie ma.
Nie ma rajdów.
najebanego menela za 20 z, więc jebać was hatfu Team Rafonix 3 złote.
No dobra, kurka, bo ona nie chce mi się gadać,
Gdzie Hubert wysłałeś?
Na Messengerze, zobacz.
kurka. Bo... Mogę się przeprosić i byłem na wyma, bo kurka, bo ona.
Pewnie winę mam albo coś. Piszmy się, dobra?
Tylko napiję.
Uwierz mi, że mam to gdzieś. Nie radę dam! 100 lat!
Kurwa.
Ojej.
Jadzia niech Mospi skarbówka pocałuje mnie w dupę, dzieci weźcie się za książki, szkoła niedługo, buziaki pani Gosiu i tobie Wenuska 20 złotych.
Mam cię, ale nie to, nie poszło. Aha, wysyła się jeszcze.
Ale kurczę. Dobra. Mamuś!
Na barana!
Chodź, kochana! Pewnie policja, nie? Era.
Ale nie wiem, czy po tym telefonie oni w ogóle przyjadą, bo powiedzieli,
Remik Adamski Gocha ty
Nie, nie.
że ja mam nagranie, to na ten.
kurwa jebana jebać cię szmato zajebana, twoja stara Stasia Stulej jebała się z każdym co popadnie, a twój syn Magical to ulany wieprz paskudny co sprzedał się za parę złotych, twoje urodziny to jednak 3 ma ha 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 sis ja ja i si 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 3 złote.
Co ty? Ale ja powiedziałem, odjeżdżajcie, żeby wiesz, oni nie, wyjebane w to mieli. Ja powiedziałem, bogaci jesteście, widać, macie to, już tu byliście, macie to w chuju. No w pizie to mieli, nie? Problemy. Kurde. Boże.
Kura fajna.
Kurczę, nie o to chodzi. Po co taka zaczepka? Mogą mnie zabić. <laughs> Będzie wiadomo jaka rejestracja, nie? Trudno.
O, tu jakaś już ta Wiktoria Magical?
Marcin Krasucki Gocha zebys zaraz się nie zesrała ze
O, Wiktoria,
<laughs> O.
strachu.
Wiki.
Najwieksy za patologia Karol.
Gosia, chodź!
Tucznik zobacz jak się stoczyłeś. 3 lata temu tyle ludzi na streamie, a dzisiaj nawet twoi
A co, Lordoza ma 1000 widzów na Facebooku i co? Do tego nagramy. Gosia, chodź!
Mamuś!
Młoda Gosia przyszła.
No chodź!
Moderator Adamowski w takich chwilach żałuje, że nie mieszkam bliżej was, dojebalibyśmy tych jebanych czosnków, ciekawe czy by tak śpiewali dalej, pozdro Daniel 3 złote.
A ja grałem na czas! Arsy przyszedł 5 minut później, czajcie. On wiecie, że jakby był Arsy, to był grubo. Ty byś nagrywał. <laughs> Ale dziewczynie groził, ty facet.
Ja bym kopał już samochód.
Taki bydlak, 3 razy jak ja i Hubert, groził dziewczynie, nie?
Czyli
Dzień
Bo ma
czereśniak zwykły.
pani Gosiu, wszystkiego
ten, do słabszych.
No ma wszystko!
dobrego. Życzymy Danielowi 100 lat.
A tam.
Pozdrawiają chłopaki z Gabrielina.
Dziękuję, dziękuję.
3 złote.
Dziękuję, kochani. Ładne dymy, do mnie pisze właśnie. Ojejku.
A myślałam, że oni mieli zamknięte.
Kamilak na ciebie mówili. Chodź, mama!
Jadzia Danielku, czy byłaby możliwość umówić się z tobą na seks 3 złote?
Tak? Nie. Nie, jestem zajęty.
A wiesz, co to jest seks?
Jest mi dobrze. O, naucz mnie.
<laughs>
I cisza, wiedziałem. Mamuś, chodź!
Samotne matki z patologii czarna, powiem ci, że płodne masz uda udziska, spójrz w monitor, jeśli chcesz, żebym cię zapłodnił, no to jesteśmy
Tak.
Ej, ale mi przykro, ale ja nie mam dziecka.
ugadani, przynajmniej to dziecko, które ci zrobię, nie będzie
Co masz?
Bo ja mam bratanicę i siostrę Mam
z ojca odpada patologicznego 3 złote.
Ale on chce ci zrobić.
siostrzeńca i bratanicę.
<laughs> Ale on chce ci zrobić.
Też może być. Zdrowie za nich.
Nie, dziękuję.
Ale sam stałem przeciwko nim, czaisz?
O, Dana masz pełno fanek.
Ale patrz, nie? Otworzyłam im drzwi, nie?
Sam przeciwko mafii stałem. Między kurwa samochodem.
Jo Andrzej matki 500 plus to jest największa zaraza tego streama.
O ja pierdzielę.
Jak tu były prawdziwe streamy, to wy wycierałyście osrane dupy bachoro matera kurwa wielkie miłośniczki gochy hatfu wam na mordy
Mamuś!
Słucham?
kurwy jebane.
Mamuś, chodź!
No, tylko...
Snacks, właśnie.
Słucham?
Zanim ocenisz, to poznaj tą osobę.
Właśnie nie wiem, kotek jak tam...
Czymś, czym można zapłacić pieniędzmi.
No to u konduktora.
Dziwka jebana szmata pierdolona
Poczekaj.
Ty też!
Mateusz Luton król streama wyjaśnia te jebane kurwy tak samo jak Tajfuna. Czarna zasypiona dziwko sklej pizdę i żryj spermę kurwo sram ci do mordy szmato zajebana.
DANIELMAGICAL przeciwko mafii, sam mafii. Dobry tytuł. Chodź, mama!
Ciebie kurwa by nawet nie
No
Mateusz Luton król
wpierdolił.
chodź!
streama.
O,
3 złote.
Chodź! No chodź, bo nie ma czasu, a teraz nagrywamy, będzie z głowy.
dobra, chodź, przejdź tam, kotuś, wiesz?
Kochani, łapki w górę, łapki w górę. W lewo, tak?
Usiądziemy sobie tutaj.
Proszę.
Tak, tak.
Wujaszek Blondi, ty to jesteś ładna dupa, zaakceptuj na ik 5 złotych.
Chodź, mama!
Po streamie!
Potem.
Chodź tu!
O, jest możliwość u kierownika.
Chodź, bo było wyzwanie. Nie leć w chuja,
Aha.
Ziomek 95 lordoza, ale jak kopną Anzigo to ci się z nogi swastyka zrobia zjebie jebany niemiecki potomku Adolfa Hitlera i Stalina śmietniku zajebany fajterze za dwa zmozesz mi naskoczyć na kant chuja jak blondyna 3 złote.
wyjmij to wszystko.
Tylko muszę wiedzieć, czy on już teraz jeździ.
Chodź!
A co, chcesz, żeby przyjechał?
Nagrać. Mama, jak coś obiecujemy, to
Kto?
A.
wiesz.
Ten klej?
Nie, nie.
A, okej.
No chodź, to opowiesz to na streamie.
Chcesz się napić?
Nie, nie, ja to nie, już mi się...
Hubert, tutaj ustaniesz, chodź, ustaniesz, chodź.
Przyjechać.
Słucham?
Daniel 100 lat ziomek Gosia zdrowia ciocho cicho Wenuska Wenuska ile brałaś za usługę z dupy do ust z dupy do ust z dupy
Chodź, Asiu, cześć tam do przedpokoju.
No kurka wodna.
do ust dziwko za kasę 5 złotych.
Włącz, jak ona nas złapie, dobra? Cześć, cześć tam, cześć.
No to ja muszę być tu.
No chodź do mnie!
Tak, no jak, a kto ma
Jest.
Róbcie szoty, łapki w górę!